Mamy zdjęte sprzęgło, koło zamachowe, elegancko, tutaj sucho, na szczęście. I zobaczcie, że tu są te dwie śrubki właśnie, które trzymają miskę olejową. Na szczęście tutaj, gdzie doszło do pęknięcia, nie ma oleju, więc nie muszę kupować miski olejowej, więc ona zostaje. Teraz trzeba zdjąć te dwie śrubki, zdjąć tą miskę olejową, złożyć tą uszczelkę i pomyśleć nad sprzęgłem, ponieważ sprzęgło leży tutaj. Koło zamachowe, koło zamachowe. Ja go wcale nie wymieniam, bo to nie ma sensu, ale sprzęgło już mówi nam dziękuję. Możemy wymienić. Zobaczcie, tarcza sprzęgłowa jest zjechana, więc no, nadaje się tylko do wymiany. Także koszty rosną. Słoneczko, docisk ma jakieś ślady już też zużycia. I tutaj mamy nasze łożysko oporowe. Ogólnie jego nie było słychać, ale też je zmienimy. Jak już tutaj jesteśmy w środku, no to grzechem było, żeby tego w ogóle nie ruszyć, więc tutaj zmienimy to, żeby było po prostu na zicher i nawet jeśli komu będę chciał sprzedać ten samochód, no to ma naprawdę samochód w fajnym stanie, więc teraz będziemy ściągać miskę olejową i czyścić to wszystko. Zobaczymy, co jest w środku, jakiś lam, jaki brud i potem będziemy myśleć dalej. Także zobaczcie, no bez zdjęcia skrzyni biegów, całego tutaj osprzętu sprzęgła nie ma szans, żeby tej miski wyjąć. Nawet nie wiem, jak ktoś może to zrobić na samochodzie, delikatnie odsuwając skrzynię, skoro śruby wszystkie trzeba i tak poluzować. A sama osłona, która tu jest, ona też nie zejdzie z pojazdu, więc nie, tutaj według mnie tylko i wyłącznie taka sytuacja.